Dobry wieczór Państwu. Według danych Biura Informacji Kredytowej problem tak zwanych kredytów frankowych dotyka przeszło pięciuset czterdziestu tysięcy polskich rodzin. W liczbach bezwzględnych to dużo, ale bankowcy uspokajają, że to niecałe sześć procent wszystkich kredytów. Dla nich jest to problem wyłącznie statystyczny. Dla kredytobiorców często to walka o przetrwanie. Pewno wielu z Państwa zdziwi się, o co chodzi tym frankowiczom. Przecież jeżeli wzięli kredyt, to muszą go spłacić. Tyle, że frankowicze swoje kredyty spłacają i to bardzo sumiennie. Są najlepiej spłacającą grupą w kraju. Problem polega na tym, że ich zadłużenie zamiast maleć, rośnie. Proszę zobaczyć to na przykładzie. Pan Kowalski i pan Nowak tego samego dnia w lipcu dwa tysiące ósmego roku zaciągnęli kredyt na identyczną kwotę trzysta tysięcy złotych. W obu przypadkach marża banku wynosiła dwa procent. Pan Kowalski dostał kredyt w złotych. Pan Nowak też dostał kredyt w złotych, ale ponieważ bank wyliczył, że nie stać go na zwykły kredyt złotówkowy, musiał podpisać umowę kredytu indeksowanego do franka szwajcarskiego. Pan Kowalski wpłacił do banku w dziewięćdziesięciu dziewięciu ratach łącznie dwieście jeden tysięcy złotych. Dziś winien jest bankowi jeszcze dwieście tysięcy złotych. Pan Nowak wpłacił do banku w dziewięćdziesięciu dziewięciu ratach łącznie dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. I dziś winien jest bankowi trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące złotych. Czyli pan Kowalski, mając klasyczny kredyt złotówkowy, przez osiem lat wpłacił dwieście jeden tysięcy złotych na kapitał i odsetki, przez co zmniejszył swoje zadłużenie w banku o blisko sto tysięcy złotych. A pan Nowak, mając kredyt indeksowany do franka szwajcarskiego, przez osiem lat wpłacił znacznie więcej, bo aż dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych na kapitał oraz odsetki z uwzględnieniem wyliczanego przez bank tak zwanego spreadu walutowego. Jednak Nowak zamiast zmniejszyć swoje zadłużenie, powiększył je o osiemdziesiąt cztery tysiące złotych ze względu na wzrost kursu franka szwajcarskiego. Chyba nie należy się dziwić, że pan Nowak i tysiące jemu podobnych po raz kolejny wyszli na ulicę. Dziś protestują pod hasłem zero haraczu i zapowiadają, że do końca roku nie zapłacą do banku ani jednej raty.
Najważniejsza jest wolność ekonomiczna.
Spóźniona rata.
My po was przyjdziemy, wyjedziecie na taczkach.
Dzwoni Renata z infolinii wciąż, pyta o dane.
Polska przestanie ekonomicznie istnieć za chwilę.
I martwi ją to, że raty niespłacone są.
Wyrzucę komórę
Jedyne, co nam zostało, to masowe demonstracje.
i nie być jak ten na smyczy pies. Pojadę do stryja.
Posieję warzywa i wody dużo będę pić. Ogłoszę upadłość. Żeby normalnie żyć. I wreszcie normalnie zacznę żyć.
Larum grają. Rzeczpospolita w niebezpieczeństwie.
Wreszcie normalnie, wreszcie normalnie zacznę żyć.
Chcemy spłacać kredyty, ale to, co pożyczyliśmy. Natomiast to, co proponują nam banki, to jest spłata haraczu e, przy jednoczesnym braku spadku naszego zadłużenia. I tego nie chcemy płacić.
Bankierzy finansują deficyt budżetowy, bo taka jest, a nie inna konstytucja.
Wydaje mi się, że no przykro to mówić, że są ważniejsze cele, że, że pieniądze z banków właśnie są potrzebne na inne, na inne cele, więc nie można tych banków tknąć. Tak mi się wydaje.
Żaden odpowiedzialny polityk nie podpisze się pod projektem, który zdestabilizuje system bankowy i spowoduje, że miliony Polaków stracą swoje oszczędności. To jasne. Ale czy naprawdę jest tak, że jakakolwiek próba systemowego uregulowania problemu kredytów frankowych nieuchronnie prowadzi do katastrofy finansowej? O to właśnie zapytam moich gości. Moimi gośćmi w studiu są dzisiaj ludzie, którzy o problemie frankowym wiedzą chyba wszystko. Pan prezes Związku Banków Polskich Krzysztof Pietraszkiewicz i pan profesor Witold Modzelewski, szef zespołu, który dla Kancelarii Prezydenta przygotował pewne rozwiązania na potrzeby tej sprawy.
Dzień dobry.
Pierwsze pytanie do pana prezesa Pietraszkiewicza. Panie prezesie, w środowisku bankowych, ale nie tylko wśród ekspertów, mówi się o tym, czy często przedstawia się taką wizję, że gdyby odwalutować te kredyty indeksowane i denominowane do walut jednorazowo, to że to tak naprawdę spowodowałoby katastrofę w systemie finansowym.
W środowisku bankowym przede wszystkim mówi się o tym i udziela odpowiedzi na pytanie, czy jest uzasadnienie społeczne, czy jest uzasadnienie makroekonomiczne i czy jest uzasadnienie prawne do interwencji ustawowej rozległej.
Ale za chwileczkę do tego wrócimy. Ja bym chciał usłyszeć, co by się stało, gdyby taka interwencja miała miejsce, bo rozumiem, że w państwa przekonaniu stałoby się coś bardzo złego. Proszę wytłumaczyć, co to by było.
Jeżeli sektor bankowy musiałby ujawnić, to się nazywa w rachunkowości taka zas- zasada, że e, traci pewną ilość kapitałów, musi pokryć te straty z kapitałów, nie ma innej, innej możliwości. Takie są międzynarodowe zasady rachunkowości, ale także w dużej mierze krajowe już zasady rachunkowości nakazują takie postępowanie.
Ale jak... Mhm.
Oznaczałoby to, że sektor bankowy polski, który jest niewielkim sektorem w porównaniu do innych krajów w relacji do P K B, utraciłby jeszcze z tego niewielkiego zasobu poważną część zdolności do finansowania rozwoju, a to by się musiało przełożyć na bardzo szybko upadające dziesiątki, jeśli nie setki czy tysiące polskich przedsiębiorstw i ogromny, skokowy, właściwie narastający wzrost bezrobocia, czyli po prostu nieszczęście gotowe.
Pan profesor y, był szefem czy koordynatorem, nie wiem jak to nazwać lepiej, spinaczem tej grupy, która dla Kancelarii Prezydenta przygotowywała rozwiązania pod projekt ustawy, która miała problem tak zwanych kredytów frankowych rozwiązać.
Spinaczem.
Czy państwo się zetknęli też z tą historią, znaczy z tym, z tym problemem, także to kompletnie zdestabilizuje system finansowy i, i, i jakie państwa była analiza w tej, w tej kwestii, jaka odpowiedź?
Po pierwsze, nikt nie przedstawił niezależnej ekspertyzy, która by określała wielkość owych strat. Przypomnę, skąd się wzięły kwoty, którymi publicznie no, straszy się opinię publiczną, obywateli przede wszystkim, ale także i rządzących. To, co zrobiła K N F, to była ankieta. Ankieta wysłana do tych banków, czyli dane z ankiety. Nie są to żadne badania, tylko wypowiedź jednej ze stron. Jeżeli tą metodą chciałby ktoś badać <laughs> owe zjawisko, to powinien być na tyle rzetelny, kierując się zasadą audiatur et altere pars, żeby o to samo zapytać przynajmniej drugą stronę. Zapytano się jedną stronę, nie zweryfikowano tego, czyli nie są to dane, które podległy, jak podlegały jakiejkolwiek weryfikacji.
Panie profesorze, bardzo przepraszam, ale to jest nieprawda, co pan powiedział.
Ale proszę mi wybaczyć,
Nie wolno telewizji wprowadzać w błąd, bo pojęcie tak zwanej ankiety w nadzorze oznacza, że najpierw podmiot nadzorowany wypełnia, odpowiada na szereg pytań, a następnie są realizowane stosowne kontrole, zarówno przez K N F, jak i inne instytucje. Także proszę,
przepraszam, jeśli uży, używa pan tej poetyki, to odpowiem, pan wprowadza teraz błąd, bo żadnej kontroli nie było, które by już poszły za tym. Ankieta jest wypowiedzią jedną ze stron i to jest jakby elementarz wiedzy.
Panie profesorze, ale rozumiem, że element tego, że powstaną straty w bankach i będą bardzo poważne, się w tych analizach pojawiał.
Znaczy, wypowiedziała się jedna ze stron, że poniesie straty.
Wszystko. A ten mechanizm, a mechanizm tej straty jest panu zrozumiały, bo ja tego nie rozumiem.
Tylko wie. Nie, znaczy ten mechanizm tej straty to są po prostu zabiegi bilansowe. To znaczy straszy się znowuż po raz kolejny opinię publiczną, że jakoby jako, jakieś międzynarodowe standardy bilansowe nakazują wykazać jednorazowo stratę z tego tytułu, że wejdzie jakaś ustawa. Jeśli już używamy tego rodzaju określeń, jaki był łaskaw użyć pan prezes, to oczywiście jest klasyczny przykład wprowadzania wszystkich w błąd. Bo jak można ocenić skutek jednorazowy ustawy, której się po pierwsze nie zna? Jak można zrobić ankietę na temat ustawy, której się nie zna?
Jak można obliczyć skutki ustawy, której się nie zna? Bo te wszystkie badania były zrobione, zanim powstał projekt ten, na którym myśmy pracowali.
Jesteśmy w błędnej sytuacji. Pan profesor mówi o tym projekcie, który rzeczywiście nigdy nie został zrealizowany na, i przedstawiony po pracach zespołu. A ja się odnoszę do trzech projektów ustaw, projektów, które były przedłożone. I do tych projektów odnosił się K N F, do tych projektów odnosił się Narodowy Bank Polski i do tych konkretnych projektów odnosił się Związek Banków. A pan profesor opowiada o założeniach, które nigdy nie zostały zamienione w ustawę.
Ale proszę pana, nie używajmy takich określeń, jest pan bardzo agresywny i zupełnie niepotrzebnie.
Nie to.
Ja nie opowiadam, tylko mówię, tylko na pytania. Mówię to, co pan redaktor zapyt- zapytuje. Odpowiem najprościej. Tamtych projektów nie ma. Nie, nigdy nie zostały nikomu przedłożone, zostały wycofane z obiegu nawet o charakterze, nazwijmy to eksperckim. Więc jak można posługiwać się publicznie danymi, które jakoby dotyczą tych projektów, które w ogóle nie są przedmiotem dalszych prac? Czyli proszę zwrócić uwagę, znowuż po raz, mamy, po raz kolejny mamy do czynienia z tego rodzaju mistyfikacją słowną. Projekty oceniamy przy pomocy zapytania tylko jednej ze stron. Projekty w tych już nie ma, bo nikt nie kontynuuje prac nad tymi projektami, ale w dalszym ciągu te kwoty są tam przedstawiane jako skutek tego rodzaju, przecież przed chwilą słyszeliśmy, ustawowa interwencja ma wywołać tego rodzaju straty. Wariantów ustawowej interwencji jest bardzo dużo, a te projekty, o których mowa, nie są już w ogóle na tak zwanym stole.
Panie redaktorze, ale...
No dobrze, ale rozumiem, że panowie się zgadzają co do jednej kwestii, jeśli ja dobrze zrozumiałem, że straty po stronie banków będą.
Nie, nie, nie zgadzamy się co do tego, co rozumiemy pod słowem strata. One straty polegają, zakładają błędne założenie, zaznaczam, błędne założenie. W żadnej ustawie, która w Polsce zostanie kiedykolwiek przyjęta na ten temat, nie będzie jednorazowej operacji tego rodzaju. Nie było, nie ma i nie będzie. Kto się trochę zna na ustawodawstwie, to wie o tym, że żaden ustawodawca nie wprowadzi jednorazowej operacji.
Ale banki twierdzą, że się nie da tego inaczej zrobić.
No bo ba banki tak mówią, ale ich wiarygodność pod tym względem, no nie tylko ja ją kwestionuję. Przecież żeby mówić o projekcie, to trzeba go znać. A jeżeli ktoś mówi o ustawodawstwie, to też trzeba o tym ustawodawstwie cokolwiek wiedzieć. W żadnej ustawie, proszę mi, proszę mi pozwolić dać dokończyć.
Panie redaktorze, bardzo przepraszam, ale to, to co pan robi, panie profesor?
Ale może pan się ze mną nie zgadzać, bo ja też się z panem nie zgadzam i chyba może pan to wytrzymać do końca. I...
Pan nie odpowiada na pytanie, które postawił pan redaktor.
Ale ja odpowiadam na pytanie, ale przecież, proszę pana,
Ale to za chwileczkę wrócimy. No. Pro, pro, proszę dać panu profesorowi dokończyć i wtedy y, y, będzie miał głos pan prezes.
tak jest. Więc jeżeli, jeżeli projekty tamte, a tamtych projektów nie ma, żaden projekt, który będzie uchwalany w tej dziedzinie przez Sejm, nie będzie przewidywał jednorazowej operacji. Wręcz odwrotnie, wszyscy eksperci, którzy są zaraz, niezależnie od poglądów, jakie reprezentują, mówią, że tego rodzaju ustawowe rozwiązanie wymaga wieloletniego procesu przekształcania, odwalutowywania tych umów i rozwiązywania tego problemu.
Panie prezesie, chciałbym zapytać, czy, czy ja dobrze zrozumiem, że pana zdaniem Od tego, czy te osiemset tysięcy, czy tam sześćset tysięcy, w zależności jak to jak tam policzyć, yy, osób, które spłacają te kredyty frankowe,
W tej chwili pięćset czterdzieści tysięcy umów tych kredytów walutowych.
tak, pięćset czterdzieści. Jeżeli oni by je spłacali na takich zasadach, jak kredyty złotowe, czyli na trochę korzystniejszych niż dzisiaj je spłacają, to od tej różnicy runie polski system finansowy?
Panie redaktorze, osiemdziesiąt procent mniej więcej tak zwanych kredytów frankowych sumarycznie jest w lepszej sytuacji niż kredyty złotowe.
Ja po prostu nie kupuję tego.
To znaczy, że po prostu jest wysoka spłacalność tych kredytów, a zdolność kredytowa kredytobiorców poprawiła się znacząco, zdecydowanej większości, niż w chwili zaciągania tych kredytów walutowych. I trzeci komponent rozwiązania.
Panie prezesie, to pan pozwoli, że... Mhm, ale pan pozwoli, że ja, ja zaraz do tego wrócimy. Ja, ja po, pozwolę sobie przerwać i przypomnieć, czy właściwie wytłumaczyć, dlaczego te kredyty są tak świetnie, tak bardzo dobrze spłacane. Otóż my w tym momencie pokażemy grafikę komputerową. W Polsce kredyty hipoteczne, hipoteczne są tylko z nazwy. Tak naprawdę są to kredyty mieszkaniowe zabezpieczone hipoteką domu oraz całym majątkiem kredytobiorcy, także jego przyszłymi dochodami. Spójrzmy, co się dzieje, jeśli frankowicz przestaje płacić kredyt. Po pierwsze, oczywiście bank wypowiada mu umowę. Po drugie, mieszkanie czy dom, który jest zabezpieczeniem kredytu, zostaje zlicytowany przez komornika. Na licytacji komorniczej w sytuacji tak zwanej sprzedaży wymuszonej nie ma co liczyć na uzyskanie rynkowej ceny, szczególnie że ten dług frankowy jest zwykle wyższy niż rynkowa cena nieruchomości. Uzyskane na licytacji pieniądze komornik przelewa do banku. Niespłacona część długu nadal obciąża kredytobiorcę, więc komornik zajmuje tak zwany majątek ruchomy. Samochód, telewizor, komputer, telefon komórkowy, meble, wszystko, co ma jakąkolwiek wartość. Ale często nawet i to nie wystarcza na pokrycie długu. Wtedy komornik wchodzi kredytobiorcy na pensję, czyli zajmuje wszystkie jego przyszłe dochody, aż do momentu spłacenia całości zadłużenia wraz z odsetkami i kosztami egzekucji. Być może również będzie to dotyczyło dochodów jego dzieci.
Panie redaktorze, ja mam prośbę.
I to jest tajemnica, dlaczego te kredyty są tak doskonale spłacane, ponieważ jak ktoś je przestanie spłacać, to dla niego jest to życiowa, absolutna katastrofa.
To jest, panie redaktorze, ale dla rzetelności proszę dodać, że identyczne zasady dotyczące spłacania kredytów, nie tylko mieszkaniowych, obowiązują właściwie w całej Europie kontynentalnej.
Ale, ale przecież my mówimy o kredytach, które y, w wielu krajach tak, tak jest, że kredyt jest zabezpieczony mieszkaniem. Jeżeli kredytobiorca nie jest w stanie go spłacać, oddaje klucze do mieszkania, jest rozliczony z bankiem.
Panie redaktorze, przypomnę, i to po, powinien pan to, powinniśmy to powiedzieć naszym e, telewidzom, że W Polsce wprowadzono także kilkanaście lat temu ustawę o tak zwanej upadłości konsumenckiej, która wykorzystuje ten mechanizm, który powoduje w pewnym momencie rozliczenie.
Pan myśli, że to jest dobre rozwiązanie dla frankowiczów?
I dwa lata... Ja nie mówię, że to jest najlepsze rozwiązanie. Ja mówię tylko o tym, że w każdej grupie kredytobiorców, tych, którzy zaciągają kredyty konsumenckie i na działalność gospodarczą, i na mieszkania, zdarzają się z różnych powodów nieszczęścia. Ginie sześć tysięcy osób, około pięć i pół tysiąca osób rocznie w wypadkach samochodowych. To naprawdę nie ma nic wspólnego z kredytami frankowymi.
Pan porównuje przy, przyczyny losowe, takie jak na przykład choroba czy śmierć, z konstrukcją, którą wymyślił bank i, i sprzedał taki kredyt e, kredytobiorcy.
Windykacji. Zdarza się.
Ale ja teraz poproszę pana profesora Modzelewskiego o komentarz do tego, do tego pytania. Czy pana zdaniem jest możliwe takie skonstruowanie propozycji ustawowej, która z jednej strony no, odwalutuje te kredyty, no bo to jest problem z nimi, a z drugiej strony nie spowoduje katastrofy w systemie finansowym?
Tak jest. Ależ oczywiście, bo katastrofa jest zjawiskiem pewnej walki lobbingowej, a nie stwierdzeniem żadnych obiektywnych skutków, o których tu mówimy. Jeżeli te kwoty, o których mowa, są, mają być wykazane w bilansach, czyli są to straty bilansowe. I te straty w bilansach, czyli to nie są straty w takim rozumieniu potocznym, że ktoś coś stracił. Jeżeli ktoś nienależnie uzyska, uzyskuje pieniądze, a potem musi je zwrócić, no to nie ponosi żadnej straty, bo ma nienależne świadczenie. Więc nie może ponosić straty w sensie tym, jak każdy z nas jako człowiek to rozumie. To są pewne zabiegi księgowe. I teraz pytanie, czy ustawa nadzwyczajna, to są naj, najtęższe głowy prawnicze się nad tym zastanawiały, niezależne, zresztą często bardzo bliskie, jakby związane z sektorem bankowym, czyli nie są to ludzie, którzy na przykład tylko sekundują frankowiczom. Mówią tak, oczywiście ustawa nadzwyczajna, bo to jest nadzwyczajna sytuacja, wymaga nadzwyczajnych rozwiązań. I między innymi częścią takiej ustawy jest właśnie uregulowanie szczególne, w wielu krajach to już było, odstępstwo od reguł prezentacji skutków tej ustawy, które wynikają z zasad powszechnie obowiązujących. Czyli jeżeli spór dotyczy, jaki będzie tego skutek bilansowy, czyli skutek nierzeczywistych strat, czyli konieczności oddawania pieniędzy, które się komuś należały. Jak się zwraca pieniądze, które się komuś nie należały, nie ponosi się obiektywnie żadnych strat. Straszy się wszystkich jakimiś gigantycznymi stratami bilansowymi, straszy się stratami. A z drugiej strony, kiedy Kancelaria Prezydenta mówi, że daje wam rok na dobrowolne rozwiązanie, odwalutowanie tego problemu, czyli przez rok ma być to wszystko, myśmy zakładali, że to będą lata, a to okazuje się, że przez rok ma być to załatwione i okazuje się żadnego protestu. Co to oznacza? Wiarygodność tych wszystkich, nazwijmy to narracji, jest bardzo wątpliwa.
Zakończmy na tym tą rozmowę. Ja rozumiem, że konkluzja jest taka, że dzisiaj nie widzimy na, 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 na horyzoncie jakiegoś kompromisu między środowiskami, które chciałyby załatwienia tej sprawy, a środowiskiem bankowym, które mówi, że taka interwencja w ogóle nie jest potrzebna.
Przed nami prawdopodobnie miesiące prac w parlamencie na ten temat i zobaczymy, czym to się skończy. Ja na razie bardzo panu dziękuję. Bardzo dziękuję za przyjście do studia i za, za tą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I myślę, że jeszcze będziemy do tego wracać nie raz. Bardzo dziękuję jeszcze raz.
Oby jak najrzadziej.
Przede wszystkim rozmowy klientów z bankami i nie ma uzasadnienia dla rozległej interwencji ze względów społecznych, prawnych i makroekonomicznych.
Pan musi mieć ostatnie zdanie, to jest naprawdę nieprzerywane.
Tego polska racja stanu wymaga.
Nie racja stanu, tylko interesy banków i na,
Dziękuję.
Racja stanu, panie profesorze.
nieprawda. Nie, nie macie prawa swoje lobby reprezentować, przedstawiać i ubierać się w rację stanu naszego kraju.
Pozwólmy.
Usieli, usiłu, obywatele chcą kompromisu, nie spotykają się z żadnym zrozumieniem ze strony banków i to są fakty. Proszę zapytać się kredytobiorców, zróbcie ankietę wobec nich.
Zostawmy, zostawmy ostatni komentarz naszym widzom, którzy będą mogli ocenić i z własnego doświadczenia też wyciągnąć wnioski. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Wydaje się, że żadna, nawet najlepsza ustawa nie uzyska akceptacji banków. Systemowe rozwiązanie problemu po prostu najwyraźniej nie leży w ich interesie. Na szczęście w ostatnich miesiącach sytuacja posiadaczy kredytów denominowanych i indeksowanych do walut obcych diametralnie się poprawiła. Dwie ważne instytucje państwowe stanęły po ich stronie: Rzecznik Finansowy oraz Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. W raporcie sporządzonym w czerwcu tego roku Rzecznik Finansowy stwierdził, że banki nie mogły udzielać tak zwanych kredytów frankowych, ponieważ te kredyty po prostu były niezgodne z prawem bankowym. Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów uznał natomiast, że zapisy w umowach dające bankowi możliwość ustalania oprocentowania kredytu według własnego uznania są niedozwolone. Do tego ruszyła prawdziwa lawina korzystnych dla frankowiczów wyroków sądowych.
Sąd Najwyższy oddala skargę kasacyjną. Punkt drugi. Zasądza od pozwanego na rzecz powódki kwotę pięć tysięcy czterysta złotych tytułem kosztów postępowania kasacyjnego.
To był bardzo ważny dzień dla frankowiczów i pierwszy taki wyrok Sądu Najwyższego. Sąd nie tylko prawomocnie unieważnił bankowy tytuł egzekucyjny, na podstawie którego bank chciał ścigać klientkę niespłacającą rat, ale uznał również, że bank nie może jednostronnie decydować o tym, według jakiego kursu franka będzie liczył wartość raty kredytu. Chodzi o tak zwane klauzule abuzywne, czyli niedozwolone w umowie kredytowej. To właśnie dzięki nim bank mógł pożyczyć trzysta tysięcy, a oczekiwać zwrotu sześćset, oczywiście z dodatkowymi odsetkami. Klauzule niedozwolone nie obroniły się przed Sądem Najwyższym.
Niedozwoloność polega na tym, że nie były one przedmiotem indywidualnego uzgodnienia pomiędzy stronami. I nie było wskazane, w oparciu o co ten kurs będzie tworzony. Wiadomo, że jeśli sam bank ten kurs opracowuje, no to opracowuje dla, dla własnych potrzeb.
Po jakim więc kursie kredytobiorca powinien spłacać kredyt? Tego sąd nie sprecyzował.
To pozostanie do rozstrzygnięcia przez sąd w zupełnie innym postępowaniu, ale przynajmniej wiemy tyle, że banki nie mają możliwości narzucania swoich kursów do przeliczania zobowiązań kredytobiorców.
Kancelaria mecenasa Zbigniewa Drzewieckiego reprezentuje już kilka tysięcy klientów frankowiczów. Powołuje się na orzeczenie Sądu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, który prawomocnie orzekł, że banki nie mogą według własnego widzimisię ustalać kursów, po jakich obliczają raty. Zapisy mówiące, że bank ma w tej kwestii wolną rękę, sąd uznał za klauzule niedozwolone.
My twierdzimy w związku z tym, iż skoro klauzule waloryzacyjne zostały prawomocnie uznane za niedozwolone, to nie wiążą kredytobiorców. Efekt tego, wynikający wprost z prawa polskiego, jest taki, że cała umowa pozostaje w mocy, natomiast znikają z niej uznane za niedozwolone klauzule. Polega to na tym, że mamy do czynienia z kredytem, który jest złotówkowy, natomiast on jest oprocentowany według LIBOR-u dla franka szwajcarskiego. To jest ostateczny efekt tych roszczeń.
Takich dobrych wiadomości dla frankowiczów płynących z sądów będzie coraz więcej, tak przynajmniej twierdzą radcy prawni, którzy już dziś chwalą się swoimi sukcesami.
Sukcesy w sprawach frankowych to jest rzecz taka, powiedziałbym, dość normalna. Jest pierwszy prawomocny wyrok w Polsce, który uzyskała nasza kancelaria. To jest wyrok, który został wydany w takim klasycznym kredycie, który najczęściej nazywa się indeksowanym, tudzież waloryzowanym. Co bardzo charakterystyczne, bank zdecydował się po prostu nie skarżyć wyroku pierwszej instancji. Zrezygnował z jego zaskarżenia, uznał roszczenia kredytobiorcy, no i co najważniejsze, zwrócił wszystko to, co było objęte pozwem dobrowolnie.
Udało nam się wygrać dwie sprawy. Jedną sprawę o zapłatę, drugą sprawę, w której klient bronił się przed egzekucją banku.
Niestety nie wszyscy frankowicze mogą walczyć przed sądem. Niewielu z nich wie, że roszczenia majątkowe przedawniają się po dziesięciu latach od zawarcia umowy, a jeśli się przedawnią, to żaden sąd nic tu nie pomoże.
Dlatego kluczowe jest, aby przed upływem dziesięciu lat od daty zawarcia umowy podjąć jakieś kroki, które, jak mówi kodeks, przerywają bieg terminu przedawnienia.
Przypadek frankowiczów jest dlatego tak ciekawy i dlatego wywołuje tyle emocji, że dotyczy czegoś znacznie ważniejszego niż same pieniądze. To także walka o prawo obywateli do ochrony przed nieuczciwymi praktykami na rynku. Konflikt o tak zwane kredyty walutowe jeszcze się nie skończył. Przed nami wiele emocjonujących zwrotów akcji. Będziemy się im bacznie przyglądać. Dobranoc Państwu, zapraszam za tydzień o tej samej porze.